Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Damian, zapraszam Was do oglądania kolejnego materiału z gry Gothic. Jak sami widzicie, tutaj mamy Mordraga, udało nam się go już załatwić. Przy okazji mamy broń, którą on miał przy sobie, no teraz on jest goły i wesoły. I porozmawiajmy w tej sprawie z Thorusem, który ma dla nas na pewno jakieś wynagrodzenie za to. Facet już nigdy się tu nie pokaże, proszę bardzo.
Facet już nigdy się tu nie pokaże.
Wolałbym, żebyś go zabił.
Ale dobra,
Pewnie nie będziesz chciał wpuścić mnie do zamku.
Tylko ludzie Gomeza mają prawo wstępu.
muszę się dostać do zamku, dobra. Zobaczmy u Diego, czy wszystko już jest ok z naszą reputacją. Jak tam z moją opinią?
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem z kilkoma ludźmi.
O, warunek przyjęcia poziom 5.
I?
Skati powiedział mi, że pozwoliłeś Kirgo spuścić sobie baty. Chyba nie jest tobą zachwycony. Rozmawiałem z... Zły? Mówiłem. Naprawdę udało ci się zdobyć Thorus uważa, że przyda się nam ktoś taki jak ty.
No dobra, co jeszcze?
To dla ciebie udało ci się zjednać wystarczająco.
No dobra, czyli muszę zdobyć 5. poziom.
Trzymaj się.
Na razie mam poziom trzeci, niedługo będę miał dopiero poziom 5. Więc w sumie można iść wybrać się na takie małe łowy. Mam nadzieję, że będzie to dla nas korzystne. Przy okazji mamy nową broń. No, troszkę bryłek rudy, więc też pójdźmy do... Jak on się nazywał? Do Draxa, nauczyć się kolejnych umiejętności, które na pewno nam się bardzo, bardzo przydadzą. Chciałbym na przykład pozyskiwać, co tam było? Tam były jakieś różne pierdoły i możliwości pozyskiwania kłów, takich rzeczy. Tego na pewno chciałbym się nauczyć. Przy okazji sobie pójdziemy tutaj na ścierwojady, czy też inne jakieś gówna. Poekspimy w dzisiejszym materiale może, no niestety nic ciekawszego no nie mamy do roboty, po czym dopiero popchniemy fabułę do przodu. Ogólnie o czym chciałem wam powiedzieć, na pewno jak już ten materiał powstaje, to ja mam kolejną już serię Zagrajmy na uwadze. Na pewno będzie coś gra typu Mafia.
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Dobra, czego możemy jeszcze nauczyć?
Wprawny łowca w każdym.
Dobra, spoko. Skurowanie gadów, usuwanie pazurów. Czy ja mam ten jeden punkt umiejętności? Chyba nie. Zobaczmy.
Pokaż mi, jak zdobyć pazury upolowanej zwierzyny.
A nie, dobra, mam.
Prawdę mu najlepiej.
Dobra, to usuwanie kłów.
Jak mogę zdobyć kły?
Dobra.
Przede wszystkim wart.
No i już straciłem troszkę, bo straciłem tak naprawdę 100 bryłek rudy. No ale cóż, mam nadzieję, że jest warto, że nam się to jakoś zwróci. Dobra, zapiszmy sobie tutaj, no o, to właśnie nie wiem. Zapiszmy sobie tamten stan gry i chodźmy tutaj. O ile się nie mylę, to jest Terytorium gdzieś to jest terytorium orków, więc będzie ciężko. Ale zobaczymy, czy tę ścierwojadę sobie zabiję. Zobaczmy, czy takiego jednego ścierwojada jestem w stanie na raz zabić, czyli w miarę, tak w miarę znośnie. Dobra, muszę je tak zwabić, no muszę je tutaj odciągnąć, bo one są no, niestety w stadzie swoim, a tego bym nie chciał, ponieważ nie chcę się tłuc z trzema naraz, tylko bardziej tak. No dobra, jeszcze jak tak w miarę po kolei podchodzą, to nie są one dla mnie wyzwaniem, ale jeżeli będą tak podchodzić, no kurde, nie chcę broni wyciągać. Jeżeli będą tak podchodzić <coughs> stadami, to po prostu mnie osaczą i nie będę miał możliwości jakiejkolwiek, żeby je po prostu zabić, bo one będą mnie tak często atakować, że ja nie zdążę swoich ataków wyprowadzić. A co a propos tej serii Zagrajmy, którą planuję, to będzie to gra typu GTA, typu Mafia, więc może ktoś się z Was domyśla, co to za gra, ale nie będę Wam na razie mówił i zdradzał. Co jeszcze? Ogólnie sorka, że te materiały z Gothica, ten materiał z Gothica może być taki troszkę chaotyczny. Ja w tym, co mówię, mogę się trochę plątać, ale to dlatego, że naprawdę te materiały ostatnio z Gothica nagrywam o późnych godzinach, ponieważ teraz jeszcze chodzę do pracy, specjalnie chcę sobie dorobić. Muszę kupić sobie pada, ponieważ nie mam pada. Mój pad mi się totalnie rozchrzanił. Chcę sobie kupić teraz pada Xboxowego. Chodzę teraz do pracy, żeby po pierwsze kupić sobie pada, po drugie ulepszyć dużo, dużo swój komputer. Jak sami wiecie, mam co do tego bardzo duże plany. Chcę to jak najszybciej zrobić, ponieważ no, chcę zacząć nagrywać znowu Battlefielda, a no niestety do Battlefielda trzeba mieć naprawdę tego kompa potężnego. Ja na razie w trójkę mogę grać spokojnie w 60 FPS-ach, ale co do czwórki to taki pewien nie jestem. Dobra, ciekaw jestem, czy dam radę zabić tego topielca. Wydaje mi się, że tak na upartego to raczej damy radę. A tak też można. A może nie? A może my mu nic w ogóle nie robimy? Nie, dobra. Topielec ogólnie, o ile się nie mylę, to wiem, że topielce, tyle co mi wiadomo, to topielec nie jest jakiś strasznie odporny na kusze, tego typu rzeczy. No niestety kuszy my nie posiadamy, więc jakoś nie wiem, nie będę się tam wtedy wpieprzał. Idziemy sobie dalej pochodzić. Wiem, że tutaj było jakieś, o właśnie, w cholerę krwiopijców. Tylko tych krwiopijców jest tu troszkę. Czy one tak... Czekajcie, zobaczymy, czy damy radę. <coughs> Takie w miarę pozabijać sorka, ale niestety mam kaszel.
Dobra, aj! Aj! Uciekajmy, uciekajmy. Mam nadzieję, że uda nam się te krwiopijce w miarę tak od siebie, o. Że one już nie będą w takim stadzie. No, walnij! Aj! Goddammit. Ej, on uciekł. Uciekł, krwiopijec mi uciekł. Krwiopijec mi uciekł. Ej, no chodź tu, goddammit. Bez sensu. Jak mi uciekasz, to jest bez sensu. Dobra. Troszkę tych krwiopijców tutaj jest. Sobie weźmy może, co tu mamy, skrzydła. Na pewno się zawsze przydadzą. To jest jednak niby 15 bryłek rudy. A 15 bryłek rudy piechotą nie chodzi, nie? Dobra. No, aha. Tak to wy mnie możecie też atakować. Tak to też jestem mądry w grupie. Won mnie. Stąd. Dobra, mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje. Muszę sobie łyknąć. Aha, ja się zbugowałem, czy co? Nie, nie ogarniam. Dobra, bierzmy to. I no, traf mnie to. Jezu, god damn it. Ja się tak strasznie szybko denerwuję podczas nagrywania tej gry, że szlag mnie trafia, jak widzę ten system walki. Dobra. Sobie weźmy, muszę sobie łyka wody wziąć, sorka, ale niestety muszę. Po prostu nie wyrobię. Muszę się odpowiednio nawodnić. Mamy noc. Ale mówię, drażni mnie to no niestety niesamowicie. Jak widzę ten system po prostu walki, to krew mnie zalewa. Nie możecie nawet zobaczyć, jak się strasznie denerwuję, jaką mam minę, jak już widzę, że będę z kimś walczył, a szczególnie z jakimś szybkim przeciwnikiem typu krwiopijca. No właśnie, dobra. Doświadczenie zebrane. Teraz możemy sobie troszkę tego pozbierać. W sensie możemy troszkę pozbierać tego i chodźmy do góry. Przy okazji przejdziemy się do nowego obozu. Tam udamy się do jakiegoś łóżka, ponieważ no niestety tutaj, czekajcie, zapiszemy stan gry. Niestety tutaj nigdzie się nie prześpimy. No i dobra, chodźmy zabić tę ścierwojadę. No chodź mnie tu, jesiotrze te. O, dobra. Ścierwojad już dla nas wyzwaniem nie jest. Ciekawe jak tam z wilkiem. Czy wilk dla nas by był jakimkolwiek wyzwaniem? Wydaje mi się, że nie. Ale no, zobaczymy. Później też postaram się pozyskać tą broń, o której wam mówiłem, tym takim magicznym sposobem.
Ale no nie wiem, czy jest to w stosunku do gry uczciwe, no troszkę nie, ale jednak zdobycie tak naprawdę dobrej broni, dobrej, no w miarę okej, na sam początek to też nie jest zły pomysł. Dobra, idziemy dalej, idziemy zabić troszkę kretoszczurów. Mam nadzieję właśnie kretoszczura też mam na strzał. No chodźmy tu, kretoszczurze, dobra. Kretoszczur też na strzał, czyli jest w miarę znośnie, już coraz lepiej nam idzie, tak? To już jest naprawdę, naprawdę dobrze. Już jesteśmy coraz, coraz to silniejsi, bo mamy tej siły też troszkę, o ile się nie mylę, to 36 siły. Nie jest wcale tak źle. I do następnego poziomu brakuje nam naprawdę niewiele, bo brakuje nam tylko jeden taki krwiopijec do zabicia i już mamy poziom. Tylko teraz pytanie jest takie, czy ja tak łatwo się z tymi krwiopijcami rozprawię? Na razie nie. O, właśnie tutaj mamy coś łatwiejszego do zabicia. Coś dużo, dużo, dużo łatwiejszego do zabicia. Czym jest oczywiście ścierwojad. I kolejny poziom, sweet. No chodźcie. Dobra, dawaj, ty też. Janusz, no właśnie o to chodziło. Troszkę mięcha z nich będziemy mieli, ale to właśnie o to też chodziło. Mięcho, spoko rzecz. Już mam naprawdę tego mięsa tyle, że jak je sobie podsmażymy, to 71 tego mięcha to troszkę z tego hapeków będzie nam zawsze wpływać. Dobra, idziemy dalej. Idziemy tą drogą, może wrócimy jednak do starego obozu, ponieważ mamy nowy poziom, a ja bym chciał tym samym, z nowym poziomem pozyskać, zapisz, z nowym poziomem pozyskać troszkę siły i tych pierdół. Mamy tych punktów 11. No i teraz musimy zdobyć 2,5 punktów. Jestem ciekaw, czy dam radę goblinowi. O, dam radę. Nawet na jednego strzała mam goblina. Ciekawe. Myślałem, że jednak goblinowi rady tak szybko nie dam. Dobra, goblin raczej ten nic nie ma, ten tak samo. Jagódka, zardzewiały miecz, no spoko. To też zawsze jest jakiś tam, no, ten zardzewiały miecz to jest też zawsze jakieś złoto, które później może nam się przydać. Ja nie wiem, czy tutaj mi się opłaca broń wyciągać. Tutaj chyba raczej nic nie ma. Chyba. Pewien nie jestem, ale tak mi się wydaje. Dobra, ja się jeszcze napiję.
Ale dziwnie to było. Dziwne przez chwilę było, bo gra chodziła mi w 60 FPS-ach. Niestety ta gra nie chodzi w 60 FPS-ach. Jak może sami wiecie lub też nie, te starsze gry, niestety czy też stety, były tak programowane, też tak robione, żeby chodziły w 25 FPS-ach. Tak przynajmniej była zrobiona większość gier. Nie wiem, czy o tym wiecie. Ale po prostu kiedyś 25 klatek to była taka norma, którą musiała spełniać chyba każda gra, tak mi się wydaje, żeby została tam, no nie żeby została wypuszczona na rynek, ale żeby ta płynność 25 klatek była wtedy no największa. Dobra, mamy tutaj trochę kretoszczurów. Czy mam tu coś ciekawego? O ty gnoju, nie atakuj mnie. Dobra. Czy mamy coś tu ciekawego? Nie widzę za bardzo. Ale chyba coś tu będziemy mieli. Mamy napój jakiś uzdrawiający. <coughs> Mamy jakiś topór. Jakieś ziołko mamy. I mamy jakiś szkielet. Tylko ten szkielet raczej jest taki, że go nawet nic z nim nie możemy zrobić. Mam strasznie dużo tego mięcha. W końcu to mięcho by się przydało coś z nim zrobić, w sensie usmażyć, ponieważ nie możemy tak z nim sobie latać. Bo jak ono będzie cały czas surowe, to no zgnić nam nie zgnije, ale podsmażone mięso bodajże daje nam więcej bonusów do HP. No jest to na pewno kuszące. Kusząca propozycja. Dobra, zapiszmy sobie. Tutaj pych. <coughs> I chodźmy. Chodźmy dalej. Zabijmy tego goblina. Małego smroda, który dał nam właśnie 60 oj, tych. On nic nie miał, tylko ten zardzewiały miecz. Też zawsze coś. Czy ja mogę sobie coś tu ugotować? Potrawka z chrząszcza. O, to jest ten ziomek robił potrawkę z chrząszcza, ten, który prosił nas o TT. Jakieś tam specyfiki swoje. Dobra, goblinie, zabijam cię. Idę sobie dalej i chcę twój zardzewiały miecz, który mi się oczywiście przyda, żeby go opchnąć. I chodźmy może też sobie przy okazji, będziemy się przespać do starego obozu i też tam opchnąć kilka rzeczy, więcej siły pozyskać. No wskoczmy tu. Dawaj, dawaj go, dawaj go, Janusz! Dawaj, no właśnie, już nie jesteś dla nas wyzwaniem, gówniany ścierwojadzie. Dobra. Bierzemy. Mam nadzieję, że niedługo taki ork nie będzie dla nas żadnym wyzwaniem. Będzie to naprawdę, naprawdę fajne. Ale <coughs> No cóż, zobaczymy. Na razie będziemy tylko i wyłącznie ładować w siłę, nic więcej, ponieważ to jest moim zdaniem atut, który no, jako wojownik przyda nam się najbardziej, bo w co innego mamy ładować jak nie w siłę. Dobra, troszkę już tego expa pozyskaliśmy, troszkę z naszego expienia jest, ale w sumie mamy też chyba jakieś questy, o ile się nie mylę. Dobra, przyjęcie do starego obozu Nosiwoda, przyjęcie do obozu bractwa. Czyli tak, zrobimy sobie, pójdziemy się przespać, pohandlujemy. Zresztą, która to już jest godzina, muszę też, to już jest 23:44, jest już troszkę późno. Się przy okazji wody napiję, sorka, że tak przy was wodę piję, ale no niestety naprawdę no, jestem spragniony, a nie za bardzo fajnie się mówi, jak się ma coś, jak się ma sucho w gardle, więc no mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Dobra, chodźmy sobie do Diego chatki się przespać. <coughs> I <clears throat> śpi do następnego poranka. Dobra, sen dobrze nam zrobił. I chodźmy się u niego wyuczyć siły. Bądźmy silniejsze chłopy. Gdzie Diego? A dobra, Diego sobie tu siedzi przed jego chatką. I tak.
Możesz mnie...
Tak.
Dobra, chciałbym siłę zwiększyć. Jeszcze raz chciałbym siłę zwiększyć. I tu już chyba tylko jeden mogę zwiększyć. Czy mogę jeszcze? Chyba już nie.
Nie mogę cię niczego na...
Dobra. Spoko, nie możesz mnie już niczego nauczyć.
Jesteś teraz o wiele... Wróć, nie...
No dobra, wiem, że jestem o wiele silniejszy. Ile mamy teraz siły?
Trzymaj się.
Mamy już 47 siły. Jest to trochę, nie jest to wcale tak mało. Cały czas mówię, będziemy pakować w tą siłę, ponieważ no, jako typowy wojownik, no jest nam po prostu potrzebne dużo siły i porządna broń i pancerz.
W dzisiejszych czasach...
Nic więcej nam nie jest potrzebne. Tak jest przynajmniej moje zdanie. No ale cóż, zobaczymy, gra nam jeszcze pokaże, co będzie nam potrzebne. Raczej jakąśkolwiek magią parać się nie będę.
Tu jesteś. Próbowałeś zwiać z moją rudą, co? Chodź no tu, chłopcze.
Ej, to było nie fair. <gasps> Nie, on mnie okradł.
To miło z twojej strony, że dzielisz się ze mną swoją rudą.
Ale prawie go pokonałem, to jest już dużo. Tylko ja chcę wstać.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiałem.
To było słabe, świstak. Bo prawie cię pokonałem, mimo tego, że nie miałem jakiegokolwiek dobrego pancerza. No ale cóż, wybaczam ci to. <coughs> No dobra, pociągnęliśmy sobie ten uzdrawiający wywar. Świstak głupi gnój nas zaatakował i gówno teraz mamy.
Hej, ty! Mordrak był jednym z moich najlepszych dostawców, ty głupcze!
I co teraz?
Jeśli chcesz zostać członkiem tego obozu, na mój głos nie masz co liczyć.
Aha. O.
Handlujesz przedmiotami, które należały do magnatów. Założę się, że to...
Nawet nie próbuj, kolego.
Dobra.
To pocałuj mnie w tyłek.
No i dokładnie o to chodziło. Mamy cię w dupie, Fisk. Dobra, nie chcesz z nami gadać, to nie. Ja sobie pohandluję z Dexterem. O.
Pokaż mi swoje towary.
Mam tu tylko to.
Dobra, mam tu towar najlepszej jakości. Mrok północy, to on ma same te. Mapa kolonii. No i dobra.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Co ja mu mogę sprzedać? Mogę mu to sprzedać. Mogę mu sprzedać te skrzydła. Bo sami widzicie, te skrzydła są naprawdę... Te skrzydła są ogólnie strasznie sporo warte. To taka <coughs> maszynka do zarabiania pieniędzy.
Powinieneś wierzyć we wszystko. To się chyba nigdy nie skończy.
<coughs> O Jezu. Męczy mnie strasznie ten kaszel. Sorka. Dobra, talerze też mogę opchnąć. Co mogę jeszcze opchnąć? Dobra, jedzenie ci nie będę opychał, bo jedzenie mi się zawsze przyda. To jest na pewne. Dobra. I wszystkie bryłki rudy, które posiadasz, ja od ciebie wezmę. Tak, to mi pasuje. 200 bryłek rudy na pewno mi się przyda. Powoli trzeba zacząć się wzbogacać. A tej rudy, jak sami wiecie, no na razie niewiele mamy. Ej, nie, ja nie chcę wytrychów. Chociaż w zastaw dam kilka tych mieczy. Pałeczkę. Tam nie wiem, tam dwie, trzy strzały i tak możemy się dogadać. Dobra, takie coś mi pasuje i dalej idziemy expić. No niestety nie udało nam się tam pokonać świstaka, a byliśmy blisko tego, ale i tak już wiemy, że dołączymy do tego obozu. Tylko musimy po prostu wbić ten poziom. Ja sobie przy okazji mówię, przy okazji pozabijam kilka stworów. To na pewno jest bardzo dobry moment, żeby poekspić. Przy okazji wam pokazać też, jak to wygląda. Mam nadzieję, że ja nie sprzedałem mojej broni. Nie. Oczywiście ona została wywalona ze względu na to, że ten świstak nas musiał pokonać. No, niestety. Dobra.
Okej. Ja bym się chciał zmierzyć z wilkiem. Zobaczyć, czy wilk dla mnie jest jakimkolwiek wyzwaniem. Na pewno nie będzie to jakieś tam łatwe, ale zawsze warto spróbować. Szczególnie, że no troszkę już tej siły mamy i już tacy słabi no nie jesteśmy jak na początku gry. To jest pewne, więc no warto się przetestować. Na dodatek no mam nadzieję, że po zdobyciu tego pancerza od cieni no będziemy też troszkę silniejsi. Dobra, oj! Wszyscy poginęli. Wszyscy, no. Może nie wszyscy, ale większość. Czemu ja zawsze zamiast jedynki klikam ten taki dziwny, cheatowaty guziczek, nie wiem jak on się nazywa na klawiaturze. Taki ze mnie normalnie zagrajmer, że nie wiem co to za guziczek. Dobra. Cię też ubiję. I o, dobra, teraz go nie kliknąłem. Sobie bierzemy wszystko co potrzebne, czyli mięso, w sumie tylko mięso. Już mamy 101 mięsa, to już jest naprawdę sporo. Zresztą ile ono jest warte? 5, a jeżeli je podsmażymy, to chyba troszkę więcej, więc na pewno się nam przyda. No troszkę tych punktów expa mamy. Ja ogólnie zaraz będę ten odcinek kończył. Dzisiaj tak sobie po prostu pogadaliśmy przy okazji. No niewiele wam pokazałem szczerze dzisiaj, ale no mam nadzieję, że jakiś mega nudny to odcinek też nie był, chociaż no takie chodzenie cały czas i ględzenie też ciekawe no nie jest. Z tego sobie zdaję na pewno sprawę. Mamy tutaj wilka, ale mamy też tutaj krwiopijcę, dobra. Teraz pytanie, bo to są dwa wilki, nie wiem, jak ja dam radę jednemu wilkowi, to będzie dobrze, ja sobie tutaj grę zapiszę. Przy okazji jak zginę, to od razu tam skończę ten odcinek. Ale chcę tylko zobaczyć, czy takiemu wilkowi dam radę. No takiego wilka mam na dwa strzały tak naprawdę. Dobra, ja tutaj będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeżeli tak, no to subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Oczywiście też oczekujcie kolejnych materiałów z Gothica. Ja mam nadzieję, że ogólnie cała seria Wam się podoba. W następnym odcinku, no jak już wyekspię ten poziom, to zobaczymy się już jako członkowie starego obozu, mam nadzieję. I to było mniej więcej na tyle. Na razie trzymajcie się, pa pa.